Zajmować miejsce. Panie Marku, zajmować miejsce. Wznawiam obrady po przerwie. Proszę panią przewodniczącą Krawczyk o dalsze punkty.
Projekt uchwały nr 25/133/220 Rady Gminy w Sieciechowie z dnia 15 października 2002 roku w sprawie stanowiska dotyczącego zachowania integralności województwa mazowieckiego. Rada Gminy Sieciechów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się stanowisko dotyczące zachowania integralności województwa mazowieckiego stanowiące załącznik do uchwały. Paragraf 2. Niniejsze stanowisko przekazuje się 1. Prezydentowi RP, 2.
W godzinie zmieścimy.
Prezesowi Rady Ministrów, 3. Marszałkowi Senatu RP, 4. Marszałkowi Sejmu RP, 5. Posłom i senatorom z województwa mazowieckiego, 6. Wojewodzie mazowieckiemu, 7. Samorządowi województwa mazowieckiego, 8. Samorządom powiatowym i samorządom gminnym z terenu województwa mazowieckiego, 9. Związkowi Gmin Wiejskich RP, 10. Związkowi Miast Polskich, 11. Związkowi Powiatów Polskich i 12. Związkowi Województw RP. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy Sieciechów. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś uwagi do przeczytanego projektu uchwał? Proszę pana radny Abramczyk.
Czy wszyscy radni zapoznali się z uchwałą Rady Powiatu w Radomiu z 21 września 2020 roku, bo tutaj mamy tylko uzasadnienie do tej uchwały z samorządu województwa, Sejmiku Wojewódzkiego w Mazowszu. I to jest od pana Struzika. A tu zupełnie inna uchwała, która no tak jakby piekło i niebo, załóżmy. Także moje pytanie, czy faktycznie wszyscy są zapoznani z tym?
My nie mamy tej uchwały.
No właśnie o to chodzi.
Ale ja wysłałam wszystkim radnym. Wysłałam wszystkim radnym na pocztę.
Nie.
To
Także jeżeli pan maila nie otworzył, to...
w takim układzie należałoby odczytać oba uzasadnienia i jedną i drugą, załóżmy uchwałę.
Ale panie radny, to trzeba było złożyć wniosek o wprowadzenie również takiej uchwały, a teraz co?
Wcześniej. I teraz już głosowanie zostaje, tak i nie.
Tak samo powiedzieć.
Naprawdę to nie wiadomo, za czym mamy tutaj głosować, dlatego że w sumie nie wiemy, czy to będzie Radom, czy to będzie Płock. No bo to nie jest wskazane, tak? No to za czym my tu mamy głosować?
No to tutaj w zasadzie w
Tu głównie chodzi o Radom.
tej uchwale Rady Powiatu.
Bo jeśli to będzie Radom, ja jestem jak najbardziej za, tak?
Proszę pan wójt w tym temacie.
Szanowni Państwo Radni, ja tak naprawdę nie jestem przekonany i do jednej opcji, i do drugiej. Więc myślę, że nie my będziemy decydować i nie kruszmy tutaj kopii. Moje zdanie jest takie, żebyśmy po prostu się wstrzymali. Takie jest moje zdanie. Dziękuję.
Słusznie.
Proszę pani, czemu pani dalej? No głosujemy, no co?
To jest najlepsze rozwiązanie, jakie pan wójt tutaj zaproponował, bo w tej sytuacji pan marszałek Struzik, obawiając się, że właśnie wpływy będą niższe, jeżeli będzie podział, no to teraz zaczynają działać i prosić tutaj samorządy, żeby się wypowiedziały za integracją. Ale co robiły do tej pory, bo tu w tej uchwale samorządu powiatu to Warszawa, proszę Państwa, jest 156% średniej unijnej, a tutaj nasz region tylko 60%. Dalej idąc, bezrobocie w Mazowieckim na poziomie 6,2, a u nas 17,2. A gdzie oni byli do tej pory? Ja pytam się, gdzie oni byli? Nie widzieli tego?
Siostra. Siostra.
Przechodzimy do głosowania nad tą uchwałą. Czy są jeszcze jakieś uwagi do tej uchwały?
Proszę państwa, ja się tutaj jeszcze... Nie ma tu żadnej ani dyscypliny, ani nakazów, ani rozkazów. Znamy temat tyle, o ile w końcu to, co powiedział pan wójt. Nie wiadomo, co z tego, co będzie po prostu. Proszę pan Bieniasz.
Ja proponuję, żeby zdjąć na tej sesji ten projekt uchwały i się wstrzymać z głosowaniem.
Ale to już zdjąć trzeba było na początku sesji.
Wcześniej robić, no panowie.
I się zakończy temat. No.
Najlepiej zagłosować i będziemy mieli problem z głowy, a nie odkładać.
Dobra, ustawiaj pani tutaj. Ustawiaj, głosujemy. Ja się wstrzymuję, co będzie tam przez temat. Wprowadzaj pani pod głosowanie. No. No jeszcze nie mamy, no. No coś mamy.
Wyłączyłem.
Teraz głosujemy.
Głosujemy, tak?
Tak.
Tak.
Nie mam. Ja też nie mam. No.
No i znikło.
Proszę odświeżyć.
A teraz się namnożyło.
Kto jest za, kto przeciw?
Kto jest przeciw i kto się wstrzymał?
No temat już jest. Sesja 25. Czwarta.
No nie.
No, ty
No nie ma.
Nie mogę.
zagłosowałeś za.
Dobrze, dobrze, ale teraz się popierniczyło troszkę.
No ale to byś mógł zagłosować za. Dlaczego nie?
Dlaczego?
Jak uważam.
No samo się zrobiło. Tak.
A u mnie w ogóle tego nie widać.
No, ciekawe, czy to dobrze. To jest piąta, nie. No jak to? Jest 15 10.
Dobrze.
Weź to pani tutaj mnie coś tu.
Teraz tak.
Weź to.
7, 8, 9.
Teraz jest 14. 14. Ja wyłączam na chwilę.
Teraz będziemy liczyć ręcznie i koniec.
Dobrze.
Nie chcę ewentualnie pani zapisuje
Dobrze, głosuj.
wynikę, tylko.
Nie mogę zagłosować. A pani Monika zagłosowała.
Tak?
Tak, zagłosowała.
Proszę głosowanie.
Ja się... Tu głosujemy, tak?
Pan przewodniczący jeszcze został.
To już jest.
Zagłosował pan?
No.
Tak, dobrze. Tak.
Ja się wstrzymałem.
8, 9, 10. No i dobrze, i wszyscy zagłosowali.
Nie.
No nie ma go, nie głosuje.
Czyli jest pani przewodnicząca ma pierwszy.
Dobra, 10.
Dobrze.
Wstrzymało się 8 osób,
Przeciw.
przeciw 1 i za 1.
No i dobra, jest.
Czyli uchwała nie została przyjęta.
Została przyjęta.
Dobra, następny punkt.
Kolejny projekt uchwały nr 25 na 134 łamane na 20 Rady Gminy Sieciechów z dnia 15 października 2020 roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2020-2024. Rada Gminy w Sieciechowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 17 łamane na 87 łamane na 19 z dnia 19 grudnia 2019 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2020-2024 wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Załącznik nr 1. Tabelaryczna prezentacja wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt 2. Załącznik nr 2. Wykaz przedsięwzięć wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy Państwo radni mają jakieś uwagi do tej uchwały? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Jeszcze ktoś. Dobrze.
Uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo. Kolejny projekt uchwały nr 25 łamane na 135 łamane na 20 z dnia 15 października 2020 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Sieciechów na 2020 rok. Rada Gminy Sieciechów w uchwale budżetowej na rok 2020 nr 17 łamane na 88 łamane na 19 dnia 19 grudnia 2019 roku wprowadza następujące zmiany. Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. Dokonuje się zmiany planu dochodów budżetowych na rok 2020 w tabeli nr 1 do uchwały budżetowej zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt 2. Dokonuje się zmiany planu wydatków budżetowych na rok 2020 w tabeli nr 2 do uchwały budżetowej zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt 3. Dokonuje się zmiany planu zadań majątkowych na rok 2020 w tabeli nr 3 do uchwały budżetowej zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały.
Punkt 4. Dokonuje się zmiany zadań z Funduszu Sołeckiego na rok 2020 z tabeli nr 4 do uchwały budżetowej zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały.
Zamknięta jest przecież ten punkt, powinien być zdjęty.
Który?
Który?
Dziewiąty.
Na 2020.
Zmiany w budżecie są, proszę Państwa.
Co ty? Krzywy jesteś, człowieku.
Paragraf 2. W wyniku zmian wprowadzonych w paragrafie 1 zmienia się treść uchwały budżetowej w następujący sposób. Punkt 1, paragraf 1 ustęp 1 otrzymuje brzmienie. Ustala się dochody w łącznej kwocie 18 436 820 zł 97 groszy. Z tego 1. Bieżące w kwocie 18 089 301 zł 51 groszy. 2. Majątkowe w kwocie 347 519 zł 46 groszy. Punkt 2, paragraf 2 ustęp 2 otrzymuje brzmienie. Ustala się wydatki w łącznej kwocie 18 949 520 zł 45 groszy. Z tego bieżące w kwocie 16 930 704 zł 74 grosze. Majątkowe w kwocie 2 018 815 071 zł. Paragraf 3. Paragraf 2 otrzymuje brzmienie. Ustala się planowany deficyt w wysokości 520 699 zł 48 groszy, który zostanie sfinansowany przychodami przychodzącymi tak z a. Nadwyżki z lat ubiegłych w wysokości 508 572 zł, b. Niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w ustawie o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi w wysokości 4127 zł 48 groszy. Punkt 2. Ustala się przychody budżetu w wysokości 984 127 zł 48 groszy, w tym z tytułu a. Nadwyżki z lat ubiegłych w wysokości 707 220 zł 11 groszy. B. Wolnych środków w wysokości 272 779 zł 89 groszy. C. Niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczenia budżetu określonymi w ustawie o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi w wysokości 4127 zł 48 groszy. Paragraf 4. Punkt 1. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Sieciechów. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy macie Państwo jakieś uwagi do tej uchwały? Może bym Panią Skarbnik poprosiła kilka zdań, żeby nam opowiedziała o tym budżecie.
Dokładnie.
A to jest tak bardziej pytam dla pozostałych ludzi, dla tych, którzy nas oglądają, którzy nie chodzą na komisję i na sesję.
No to może taką zasadę przyjmijmy, że będziemy przedłużać sesję w dobie koronawirusa i będziemy czytać całe uzasadnienie. Bo tak to ja później kilka słów i wszystko.
No to może przyjmijmy taką zasadę, żeby to było szczegółowo, bo tutaj ludzie mnie zaczepiają i chcieliby widzieć naprawdę, żeby to wszystkie zmiany były czytane szczegółowo.
Wszystko szczegółowo jest napisane.
No ale to tylko my o tym wiemy, a ci, co nas oglądają, o tym nie wiedzą.
Ale przepraszam, czy radni coś nie rozumieją w tym tekście tutaj, bo wszystko tu jest napisane czarno na białym, więc ja nie rozumiem, po co pani skarbnik ma jeszcze co, tłumaczy te zmiany. Przecież wszystko jest napisane, była komisja, byliśmy, spotkaliśmy się na komisji, jak wszystko było omówione, także nie wiem, po co przeciągać w ogóle to.
W dobie koronawirusa, proszę Państwa, nasza sesja trwa już ponad godzinę.
Ostatnio oglądałam sesję z Gniewoszowa, bardzo, bardzo mi się podobała, bo wszystkie zmiany były przedstawione przez panią skarbnik, konkretnie paragraf, zwiększone środki, tu zmniejszono wszystko na co.
Ja powiem tak, niech się uczą od nas inne gminy, a my nie będziemy się uczyć od innych gmin.
Nie musimy powtarzać po kimś.
To taka moja sugestia, jak pani skarbnik sobie nie życzy. To.
Nie, no nie pani skarbnik, no radni decydują, bo jeśli jest taka wola rady, to
Wszystko jest jasne. Czy macie Państwo jakieś pytania co do tego projektu uchwały?
Ale przecież my nie musimy naśladować innych gmin. Trzeba to wziąć pod uwagę.
Dlatego ja mówię, że niech się inne gminy uczą od nas, a nie my będziemy się uczyć od nich.
Proszę, pan wójt.
Ja uważam, że zróbmy tak jak było. Na następnych komisjach wszyscy zadecydują i ewentualnie od przyszłej sesji, jeżeli będzie taka wola, zrobimy tak, jak tutaj proponuje pani Monika. Dziękuję.
W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Czy w ogóle jeszcze przed głosowaniem ktoś by się chciał wypowiedzieć na temat tego budżetu? Uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani przewodniczącej. Proszę państwa, przechodzimy do punktu ostatniego, przedostatniego, sprawy różne. Tu nam się trochę skomplikowała sytuacja, bo mieliśmy tutaj po prostu powiedzieć parę słów do sołtysa byłego pana Dracha.
Sołtysa i radnego, no, w jednej osobie, no ale się okazało, że no wyszedł, po prostu podszedł wcześniej. No i my tak sobie po cichu po prostu mamy zamiar takie no, podziękowanie mu zrobić na następnej, przy najbliższej okazji. No. W sprawach różnych, proszę Państwa, proszę Pani Skarbnik.
Tak jak pan wójt wspomniał w dzisiejszej sesji, zostaliśmy publicznie wysokość subwencji na 2021. Ogólnie subwencja dla gminy zwiększyła się o 92 tysiące, ale jeśli chodzi o część oświatową, subwencja zmalała o 14 tysięcy 112. Proszę Państwa, od poprzedniego roku ubyło nam 46 mieszkańców. Maleją też nasze udziały w PIT-ach, czyli to, co mieszkańcy zarabiają i rozliczają się w naszym urzędzie skarbowym, te udziały w dochodach maleją o 111 tysięcy złotych rocznie. I wzrośnie nam również wskaźnik G, to znaczy, że gmina się staje coraz bogatsza i ten procent udziału własnego we wszelkich projektach będzie jeszcze mniejszy.
Panie Przewodniczący.
Dziękuję Pani Skarbnik. Proszę bardzo, Pan Radny Abramczyk.
Tutaj pani wspomniała, że się zmniejszają środki właśnie od podatników, że się nie rozliczają. To jest właśnie pokłosie tej ustawy, uchwały, co żeśmy mieli za integralnością, bo te podmioty wszystkie, co działają na terenie naszej gminy, jakoś nie płacą, nie są zarejestrowani tu, tylko gdzie indziej, tam gdzie są dogodniejsze warunki. Bo tutaj Mazowsze jest bogate, a Puławy, Dęblin, tam jest prowadzenie działalności gospodarczej tańsze. I my musimy myśleć na ten temat, żeby to po prostu, bo tutaj pan Struzik pisze, że jak to jest pięknie żyć tutaj w Mazowszu. To wcale nieprawda jest, bo ci wszyscy, którzy liczą pieniądze, to wiedzą, że tutaj właśnie się nie opłaci. Dlatego, że Mazowsze jest bogate, a nasz region faktycznie jest biedny. I my musimy być za tym, żeby rozdzielić te wszystkie województwa. Wtedy będziemy czerpać korzyści właśnie z tych wszystkich dóbr, jakie tutaj są te podmioty, że powinny płacić, te, które działalność prowadzą tu w gminie, powinny płacić podatki tutaj.
Szanowny Panie Radny, jak to rzeczywiście będzie, to jeszcze nie wiadomo, bo jedni chcą podziału, a drudzy nie chcą podziału. No i czy my taki będziemy mieli na to wpływ wielki my w tej chwili? No, rząd chce podziału i pewnie przeforsuje albo nie przeforsuje. No. Rząd, Trudno nam powiedzieć w tej chwili. Po prostu to nie ma takiego mądrego na tą chwilę. Kto z Państwa jeszcze w sprawach różnych? Ja wiem, że pan radny się zapoznawał z tym no i szczegółowo. Być może, że tak to będzie, ale tak do końca jest tak pan przekonany? No chyba nie.
Do końca jestem właśnie przekonany, że to do niczego dobrego nas nie zaprowadzi. Proszę Państwa, w Warszawie pan prezydent Trzaskowski 9 miliardów złotych zrobił długu, ponad 9, bo on mówi ponad. I teraz, jeżeli chodzi jeszcze 3 lata do końca kadencji, jak myślicie Państwo, kogo wesprze pan Struzik? To jest koalicja. Żeby tam zredukować to zadłużenie, czy tutaj nam da pieniądze do tego regionu? Na pewno tutaj nie da. Bo teraz mają nóż na gardle, że im zejdzie tam 30 czy 40%.
Dobrze, żeby tak się, to co pan mówi, żeby tak, jak tak jest, jak tak by było, no to dobrze, żeby pan by wywnioskował, czy pan się dowiedział. A wiadomo, czy tak będzie, tego ja tam nie mam żadnej pewności, jak to będzie. A czy państwo dalej na ten temat? W sprawach różnych? Nie widzę, więc zamykam 25. sesję Rady Gminy w Sieciechowie. Naprawdę dziękuję Państwu za przybycie w takich szczególnych warunkach. Jak Państwo zauważyli, musieliśmy się z sołtysami podzielić na dwie grupy, no bo taka jest konieczność. Wszystkiego dobrego, do widzenia.